Wiem, że jesteś dobrą osobą, ale ważne jest zrozumienie, że nie wszyscy są tacy jak ty. Nasze serce chce wierzyć, że istnieje rozwiązanie dla świata, mamy nadzieję w ludzi, ale jeśli nie będziemy uważać, możemy się zranić. Niestety, istnieje wiele osób o złych intencjach, które od czasu do czasu będą pojawiać się na naszej drodze. Bądź czujny na znaki i trzymaj się z dala od takich osób. Na pewno spotkałeś już kogoś, kto jest naprawdę okrutny, kto rani uczucia innych bez skrupułów i wykorzystuje ich słabości. Czasami te zachowania są tak subtelne, że nie zauważamy, że mamy do czynienia ze złym człowiekiem. Porozmawiajmy o znakach, które wskazują, że masz do czynienia z kimś takim. Są ludzie, którzy niestety zawsze będą próbować sprawić, byś czuł się winny za jakąś sytuację, albo będą udawać, że cię lubią w twojej obecności, ale za plecami będą mówić o tobie bardzo źle. Ważne jest, aby być przygotowanym, bo czasem będą to osoby z zewnątrz, które będą próbować odebrać ci spokój, ale czasem będą to osoby z twojej własnej rodziny. Rodzina jest błogosławieństwem od Boga, co do tego nie mam wątpliwości. Ale niestety, istnieją ludzie, którzy skłaniają się ku złej wersji siebie. W dzisiejszym filmie pokażę Ci dziewięć znaków, a właściwie pokażę dziesięć znaków, że masz do czynienia ze złym człowiekiem. I pokażę Ci, co należy zrobić, gdy te osoby staną na Twojej drodze. Przed pierwszym znakiem upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś osobą, która lubi uczyć się treści o mądrości życia. Jeśli to możliwe, napisz tak: ludzie chcą cię widzieć w porządku, ale nigdy lepiej niż oni sami. Kropa. To jest czysta prawda. Przejdźmy do pierwszego znaku. Numer jeden. Przyjemność z cudzej krzywdy. Złe osoby czerpią przyjemność z widoku cierpiących innych. Jeśli znasz kogoś, kto wydaje się cieszyć z bólu innych, jak na przykład śmieje się lub uśmiecha widząc kogoś w trudnym momencie, to jest to wyraźny znak, że masz do czynienia ze złym człowiekiem.
Takie zachowanie pokazuje całkowity brak empatii i może prowadzić do szkodliwych sytuacji stworzonych przez nie same dla własnej przyjemności. Wyobraź sobie kolegę z pracy, który zamiast oferować pomoc, gdy jesteś przytłoczony, śmieje się z twoich trudności. Albo przyjaciela, który wiedząc o twoim osobistym problemie, robi sobie z tego żarty zamiast oferować wsparcie. Takie zachowania nie są tylko nieczułe, ale ujawniają okrutny charakter. Tacy ludzie mogą nawet celowo prowokować złe sytuacje dla innych, aby czerpać przyjemność z widoku ich cierpienia. Ponadto mogą rozprzestrzeniać plotki i tworzyć konflikty, wszystko po to, aby zobaczyć reakcję ludzi i cieszyć się z chaosu, który wywołali. Ważne jest, aby wcześnie rozpoznać te znaki i trzymać się z dala od osób, które wykazują takie zachowanie, aby chronić swoje własne zdrowie emocjonalne i dobrostan. Numer dwa. Potrzeba kontroli nad twoim życiem. Złe osoby są niezwykle kontrolujące. Czują się niekomfortowo i bezsilne, jeśli nie kontrolują wszystkich aspektów swojego życia oraz życia osób wokół nich. Zrobią wszystko, aby upewnić się, że rzeczy dzieją się zgodnie z ich życzeniami i nadużyją władzy, jeśli nie napotkają oporu. Pomyśl o tym szefie, który nalega na przeglądanie każdego drobnego szczegółu twojej pracy, nie dlatego, że chce pomóc, ale dlatego, że potrzebuje pełnej kontroli. Albo o tej przyjaciółce, która zawsze decyduje, gdzie idziecie, co robicie i z kim się spotykacie, nie biorąc pod uwagę opinii innych. Takie zachowania pokazują obsesję na punkcie kontroli, która może być dusząca. Takie osoby mogą również manipulować sytuacjami, aby utrzymać kontrolę, tworząc sztywne zasady lub używając szantażu emocjonalnego. Klasycznym przykładem jest partner, który ciągle monitoruje, gdzie jesteś i z kim rozmawiasz, nie z troski, ale z potrzeby dominacji nad twoim życiem. Ta potrzeba kontroli nie tylko irytuje, ale może być niebezpieczna. Osoby takie często używają swojej władzy, aby wykorzystywać i nadużywać innych. Rozpoznanie tych zachowań i ustanowienie jasnych granic jest kluczowe dla ochrony swojej niezależności i dobrostanu emocjonalnego. Jeśli zauważysz, że ktoś próbuje kontrolować wszystkie aspekty twojego życia, ważne jest, aby podjąć kroki w celu odsunięcia się i odzyskania swojej autonomii. Numer trzy.
Dziwne uczucie w ich obecności. Jednym z najjaśniejszych znaków, że masz do czynienia ze złym człowiekiem, jest dziwne uczucie, jakie odczuwasz w jego obecności. Możesz czuć się zmęczony, niespokojny lub po prostu niekomfortowo w jego towarzystwie. Może to być twój naturalny instynkt ostrzegający, że coś jest nie tak. Wyobraź sobie, że jesteś na rodzinnym spotkaniu, gdzie wszyscy się dobrze bawią, ale jest jedna osoba, która sprawia, że czujesz się spięty i niespokojny, gdy jest w pobliżu. Nawet jeśli ta osoba nie robi nic bezpośrednio przeciwko tobie, jej sama obecność wystarcza, aby wywołać uczucie dyskomfortu. To może wskazywać, że ta osoba ma negatywną energię lub złe intencje. Innym przykładem jest kolega z pracy, który za każdym razem, gdy się zbliża, sprawia, że czujesz się niespokojny lub wyczerpany. Może nie jesteś w stanie dokładnie określić, co jest nie tak, ale twoje ciało i umysł wydają się rozpoznawać, że coś jest nie w porządku. Tych odczuć nie należy ignorować. Nasz instynkt często wychwytuje sygnały, które nasz świadomy umysł może przeoczyć. Jeśli ciągle czujesz się niekomfortowo w obecności kogoś, jest to sygnał ostrzegawczy, że ta osoba może nie mieć dobrych intencji. Zwracanie uwagi na te uczucia i nadawanie im znaczenia może pomóc w uniknięciu szkodliwych sytuacji i zachowaniu wewnętrznego spokoju. Numer cztery. Brak odpowiedzialności. Złe osoby nigdy nie biorą odpowiedzialności za swoje działania. Zawsze obwiniają innych, gdy coś idzie nie tak, i lubią odgrywać rolę ofiar. Nie przyznają się do swoich błędów i sprawiają, że to ty musisz przepraszać za nie. Wyobraź sobie kolegę z pracy, który popełnia błąd w ważnym projekcie. Zamiast przyznać się do winy, szybko wskazuje palcem na ciebie lub kogoś innego z zespołu, mówiąc, że to wina wszystkich, tylko nie jego. To nie tylko tworzy toksyczne środowisko pracy, ale także sprawia, że czujesz się niesprawiedliwie obwiniany. Innym przykładem jest przyjaciel, który ciągle wpada w kłopoty i zamiast zaakceptować, że jego wybory doprowadziły go do tych sytuacji, zawsze obwinia innych. Jeśli spóźnia się na spotkanie, wini za to korki lub kogoś, kto go spowolnił.
Jeśli coś idzie nie tak w jego życiu, nigdy nie patrzy na swoje działania, ale zawsze znajduje sposób, aby obwinić innych i odgrywać rolę ofiary. Te osoby są również mistrzami w sprawianiu, że czujesz się winny za ich błędy. Manipulują sytuacjami w taki sposób, że kończysz, przepraszając za coś, co nie jest twoją winą. To jest emocjonalnie wyczerpujące i może podkopać twoje poczucie własnej wartości z czasem. Rozpoznanie tych zachowań jest kluczowe dla zachowania zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Osoby, które nigdy nie biorą odpowiedzialności za swoje działania, mogą wciągnąć cię w cykl winy i manipulacji. Nauka identyfikowania i odsuwania się od takich osób jest niezbędna do zachowania własnego dobrostanu. Numer pięć. Nawyk kłamania. Złe osoby mają okropny nawyk ciągłego kłamania. Kłamią dla własnej korzyści, a często kłamią tylko dla zabawy lub manipulacji innymi. Nie cenią twojego zaufania ani przyjaźni, priorytetem są dla nich tylko własne interesy. Wyobraź sobie kolegę, który zawsze wymyśla historię o swoich osiągnięciach w pracy, wyolbrzymiając lub nawet fabrykując fakty, aby się wyróżnić. Albo tego przyjaciela, który mówi, że nie mógł przyjść na twoje wydarzenie, bo był chory, a ty odkrywasz, że w tym czasie bawił się gdzieś indziej. Te kłamstwa nie są tylko nieuczciwe, ale pokazują całkowity brak szacunku do ciebie i innych. Osoby kłamiące często używają swoich kłamstw do manipulowania sytuacjami i ludźmi. Na przykład partner, który kłamie na temat swoich uczuć lub intencji, aby cię kontrolować lub zyskać przewagę w kłótni. Mogą również wymyślać plotki lub rozpowszechniać dezinformacje, aby powodować konflikty między przyjaciółmi lub kolegami, wszystko dla zabawy lub korzyści. Te kłamstwa mogą być początkowo małe i pozornie nieszkodliwe, ale z czasem niszczą zaufanie i szkodzą relacjom. Jeśli ktoś kłamie wielokrotnie, nawet w błahych sprawach, to wyraźny sygnał, że ta osoba nie ma szacunku do ciebie i jest gotowa poświęcić twoje zaufanie, aby coś zyskać. Rozpoznanie i konfrontacja z tymi kłamstwami jest kluczowa dla utrzymania zdrowych relacji. Jeśli zauważysz, że ktoś ma stały nawyk kłamania, ważne jest, aby ocenić wpływ tej osoby na twoje życie i rozważyć, czy możliwe jest utrzymanie z nią zaufanej relacji.
Uczciwość jest podstawą każdej solidnej relacji, a osoby, które ciągle kłamią, nie mogą jej zaoferować. Numer sześć. Brak wyrzutów sumienia. Złe osoby nie odczuwają wyrzutów sumienia za swoje działania. Nigdy nie czują się winne za negatywny wpływ, jaki wywierają na innych. Kiedy zostają skonfrontowane, manipulują sytuacją, abyś zaczął wątpić w swoje postrzeganie rzeczywistości. Wyobraź sobie kolegę, który przypisuje sobie zasługi za twoją pracę i, gdy go konfrontujesz, nie okazuje żadnego żalu. Zamiast tego próbuje usprawiedliwić swoje działania, mówiąc, że sam byś tego nie osiągnął lub że po prostu chciał ci pomóc zabłysnąć. Takie zachowanie pokazuje całkowity brak empatii i wyrzutów sumienia, ujawniając głęboko egoistyczny i manipulacyjny charakter. Innym przykładem jest przyjaciel, który ciągle robi złośliwe lub krzywdzące komentarze. Kiedy próbujesz porozmawiać o tym, jak te komentarze cię dotykają, śmieje się i mówi, że przesadzasz, albo sugeruje, że jesteś zbyt wrażliwy. To zachowanie nie tylko pokazuje brak wyrzutów sumienia, ale także próbę zniekształcenia twojej percepcji rzeczywistości, sprawiając, że zaczynasz wątpić w swoje własne uczucia. Te osoby są mistrzami w odwracaniu sytuacji. Jeśli wskażesz im błąd lub szkodliwe zachowanie, szybko stają się ofiarami sytuacji, sprawiając, że czujesz się źle, że poruszyłeś ten temat. Ta manipulacja emocjonalna jest wyraźnym znakiem, że osoba nie ma prawdziwych wyrzutów sumienia za swoje działania i bardziej zależy jej na ochronie swojego wizerunku. Rozpoznanie braku wyrzutów sumienia jest kluczowe dla ochrony Twojego zdrowia emocjonalnego. Osoby, które nie odczuwają winy za krzywdzenie innych, mogą nadal powtarzać te szkodliwe zachowania, wiedząc, że nie poniosą za nie żadnych realnych konsekwencji. Identyfikacja tego cechy i ustanowienie jasnych granic jest niezbędne do ochrony siebie i utrzymania zdrowych relacji. Jeśli ktoś wielokrotnie wykazuje brak wyrzutów sumienia, ważne jest rozważenie możliwości odsunięcia się od tej osoby, aby zachować swoje dobrostan. Numer siedem. Okrucieństwo. Niektóre złe osoby preferują otwarte i okrutne działania.
Mogą być agresywne, ranić innych słowami lub czynami i czerpać przyjemność z cudzej krzywdy. Brak empatii i zdolność do celowego zadawania bólu to charakterystyczne cechy tego typu osób. Pomyśl o koledze z pracy, który nie waha się przed złośliwymi lub upokarzającymi komentarzami w obecności innych. Może wskazywać twoje błędy w okrutny sposób lub wyśmiewać twoje pomysły podczas spotkań, nie po to, aby oferować konstruktywną krytykę, ale aby cię zdemoralizować. Takie zachowanie nie tylko niszczy morale grupy, ale także tworzy toksyczne i opresyjne środowisko pracy. Inny przykład to przyjaciel, który żartuje z twoich niepewności lub problemów osobistych, wiedząc, że cię to boli. Może wyśmiewać coś, co podzieliłeś się z nim w zaufaniu, a widząc twoją reakcję, wydaje się czerpać przyjemność z twojego cierpienia. Brak empatii i przyjemność z cudzej krzywdy to wyraźne oznaki okrutnej osoby. Takie osoby mogą również działać agresywnie, zarówno werbalnie, jak i fizycznie. Partner, który regularnie cię obraża lub cię bije, pokazuje otwartą okrutność. Intencją tych działań jest zranienie i kontrola, co pokazuje całkowity brak szacunku dla godności i dobrobytu innych. Rozpoznanie okrucieństwa w kimś jest niezbędne dla ochrony swojej integralności emocjonalnej i fizycznej. Osoby, które są otwarcie okrutne, nie mają względu na uczucia innych i mogą powodować głębokie i trwałe szkody. Ustalenie granic i odsunięcie się od takich osób jest kluczowe dla zapewnienia sobie bezpieczeństwa i spokoju ducha. Jeśli doświadczasz okrucieństwa, nie wahaj się szukać wsparcia i podejmować kroki w celu ochrony. Numer osiem. Ostrzeżenia przyjaciół i rodziny przed osobą o złym charakterze. Jeśli twoi przyjaciele i rodzina ostrzegają cię przed charakterem danej osoby, ważne jest, aby brać te ostrzeżenia na poważnie. Mogą być świadkami toksycznych i szkodliwych zachowań w przeszłości. Nie ignoruj tych sygnałów, ponieważ to, co się zdarzyło im, może zdarzyć się tobie, jeśli nie będziesz ostrożny. Wyobraź sobie, że zaczynasz się spotykać z kimś nowym, a wkrótce twoi najbliżsi przyjaciele i rodzina wyrażają zaniepokojenie. Wspominają, że ta osoba ma historię manipulacji i braku szacunku w poprzednich związkach. Może być trudno przyjąć tę krytykę, zwłaszcza jeśli jesteś emocjonalnie zaangażowany, ale kluczowe jest, aby słuchać tych obaw uważnie.
Innym przykładem jest sytuacja, gdy zaczynasz nową pracę, a twoi koledzy szybko ostrzegają cię przed konkretnym przełożonym. Opowiadają historię o tym, jak często wyładowuje swoje frustracje na podwładnych, tworzy napiętą i demotywującą atmosferę w pracy oraz nigdy nie bierze odpowiedzialności za swoje błędy. Te relacje to nie tylko plotki, ale ostrzeżenia oparte na rzeczywistych doświadczeniach, które mogą oszczędzić ci bolesnych sytuacji. Te ostrzeżenia od bliskich są cenne, ponieważ pochodzą z perspektywy zewnętrznej i bezstronnej. Twoi przyjaciele i rodzina chcą dla ciebie jak najlepiej i nie mają nic do zyskania, oszukując cię. Jeśli wiele osób ostrzega cię przed tą samą osobą, to silny sygnał, że powinieneś być ostrożny. Łatwo jest ignorować lub minimalizować te ostrzeżenia, zwłaszcza jeśli osoba, o której mowa, w tej chwili dobrze cię traktuje. Jednak rozpoznanie i uwzględnienie tych obaw może uchronić cię przed wieloma problemami w przyszłości. Jeśli ktoś wielokrotnie wykazuje toksyczne i szkodliwe zachowania, jest prawdopodobne, że te zachowania powtórzą się wobec ciebie. Bierz te ostrzeżenia na poważnie i uważnie obserwuj zachowanie danej osoby. Jeśli zauważysz oznaki manipulacji, okrucieństwa lub braku odpowiedzialności, rozważ odsunięcie się, zanim sytuacja stanie się zbyt trudna do rozwiązania. Twoi przyjaciele i rodzina mogą dostrzegać czerwone flagi, których ty, będąc w środku sytuacji, nie zauważasz. Zaufaj im i chroń się przed możliwymi szkodami. Numer dziewięć. Pogarda. Jedną z najgorszych form manipulacji emocjonalnej przez złą osobę jest pogarda. Takie osoby sprawiają, że czujesz się gorszy, krytykując twój wygląd, zainteresowania, marzenia i wszystko, co tylko mogą. Nie pozwól, by te osoby zmieniały twoje postrzeganie siebie. Wyobraź sobie partnera, który nieustannie krytykuje twój wygląd, wytykając twoje fizyczne wady jako niewybaczalne. Mogą mówić rzeczy takie jak byłbyś ładniejszy, gdybyś, lub dlaczego nie ubierasz się lepiej. Te komentarze nie są konstruktywne, są okrutne i mają na celu podkopanie twojej pewności siebie.
Inny przykład to przyjaciel, który wyśmiewa twoje zainteresowania i pasje, pomniejszając twoje osiągnięcia i marzenia, jakby nie były godne szacunku. Mogą śmiać się z twoich ambicji lub zainteresowań, sprawiając, że czujesz się głupio, dążąc do swoich celów. Ten rodzaj pogardy nie tylko boli, ale także może sprawić, że zaczniesz wątpić w siebie i swoje możliwości. Takie osoby wykorzystują pogardę jako narzędzie kontroli emocjonalnej, osłabiając twoją samoocenę, abyś był od nich zależny w zakresie uznania i akceptacji. Chcą kształtować twoje postrzeganie siebie według własnych interesów i pragnień, nie szanując tego, kim naprawdę jesteś. Nie pozwól, by te osoby manipulowały twoim wizerunkiem własnym. Jesteś wartościowy i zasługujesz na szacunek i uwagę. Jeśli ktoś stale okazuje ci pogardę, to wyraźny sygnał, że ta osoba nie jest zainteresowana twoim emocjonalnym dobrostanem. Chroń się, trzymając się z dala od tych, którzy próbują cię ciągle poniżać, i szukaj relacji, które wspierają twój rozwój i szczęście. Numer dziesięć. Złe traktowanie zwierząt. Złe traktowanie zwierząt jest wyraźnym znakiem złej osoby. Okrucieństwo wobec zwierząt może wskazywać na głębsze problemy w charakterze danej osoby. Jeśli znasz kogoś, kto działa w sposób nadużywający lub zaniedbujący wobec zwierząt, rozważ odsunięcie się od tej osoby. Wyobraź sobie sąsiada, który często bije swojego psa, krzycząc i bijąc go bez powodu. Te działania nie tylko powodują cierpienie zwierzęcia, ale także ujawniają brak empatii i kontroli emocjonalnej ze strony agresora. Takie zachowanie może rozciągać się na inne obszary życia tej osoby. Inny przykład to ktoś, kto trzyma swoje zwierzęta w skandalicznych warunkach, bez odpowiedniej opieki w zakresie karmienia, higieny czy zdrowia. Stałe zaniedbanie pokazuje całkowity brak szacunku dla życia i dobrostanu zwierząt, które są pod jego opieką. Te działania nie powinny być ignorowane ani bagatelizowane. Badania pokazują, że okrucieństwo wobec zwierząt często wiąże się z przemocą wobec ludzi. Ważne jest, aby rozpoznać te sygnały i rozważyć wpływ przebywania w pobliżu kogoś o takich cechach.
Chociaż może być trudno dostrzec te sygnały, gdy jesteśmy zaślepieni przyjaźnią, miłością lub szacunkiem dla kogoś, kluczowe jest priorytetowanie bezpieczeństwa i dobrostanu zarówno zwierząt, jak i nas samych. Jeśli podejrzewasz, że ktoś jest okrutny wobec zwierząt, rozważ odsunięcie się i, jeśli to możliwe, zgłoszenie takiego zachowania odpowiednim władzom, aby chronić zwierzęta i zapobiec przyszłym szkodom. Jeśli znasz inne oznaki złej osoby, które nie zostały tu wymienione, umieść je w komentarzach. Chciałbym poznać Twoją opinię. Jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzach: dobro zawsze zwycięża zło. Nie zapomnij nacisnąć przycisku lubię to, a jeśli chcesz oglądać więcej treści takich jak ta, kliknij wideo, które jest na ekranie, i zobaczymy się w następnym wideo. Do zobaczenia!